Yy, dzisiaj rozkład będzie na drogę z pięciu talii. Yy, ciekawy, ciekawy rozkład to przejrzenia się w miejscu, w którym obecnie znajduje się który, sorki. Ciekawy rozkład do przejrzenia się w miejscu, w którym obecnie znajduje się w swoim życiu. Podstawowy rozkład z pięciu talii to masz za sobą twoja przeszłość. No, byłem samotny, yy, trochę musiałem się trochę poprzebywać sam z sobą, przeanalizować kilka elementów rzeczy w swoim życiu. Gdzie jest też obecnie twoja teraźniejszość? Obecnie to jesteś zimny. Jesteś zimny jak lód, tniesz problemy, wszystko jak miecz ostry. Odcinasz się od wszystkiego, co ci nie służy. Masz trochę tam jeszcze problemów, którymi się na chłodno rozprawiasz. Jaki jest twój następny krok? Twój następny krok to jest po prostu bardziej opanowanie swoich emocji, wyjścia z problemów, już jako, jak to powiedzieć, dobrze radzący się z problemami. Już masz, będziesz miał więcej wiedzy, więcej, więcej praktyki. Co, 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 co ci to da? To, że będziesz mógł pomagać innym. To, że osiągniesz sukces w końcu. Że te, będzie ci dane górować nad swoim życiem. Wynik tej drogi. A niestety to też spowoduje, że uciekniesz od rzeczywistości. Co do tego karty anielskiej odpowiedzi. Wypatruj znaków przede wszystkim. Karty polskiej to co na to? Nadzwyczajność. Jest w tobie dzika i porywcza wyjątkowość, która zasługuje na szacunek. Nie dawaj się smacić. Szanuj siebie i niech inni szanują ciebie. Mądrość kart Tarot, Radiant, Rider, Waite.
As mieczy. Ten as jest zalążkiem aktywności umysłowej. Upewnij się, że jasno określiłeś to, co chcesz uzyskać. Wykorzystaj swój umysł, aby zdobyć to, czego pragniesz. Odzyskasz kontrolę nad swoim życiem. Chodzi o to, żeby skupił się na planie działania. Nie podejmuj jeszcze działań, ale bądź na nie gotowy, gdy ryzyko nadarzy się, gdy tylko nadarzy się okazja. Karta Kronika Akaszy. Was działa, ucz się, działaj, bo być może yy, zamiast wpić się w pychę, od, być odklejeńcem, odklejeńcem, yy, nie będzie odklejeńcem. Zrób przerwę, koniecznie potrzebny Ci jest czas wolny. Stwórz sobie przestrzeń dla ciała, umysłu i duszy. Chwilę odsapnij i działaj dalej. Hej.